Słoweński weekend na skoczni Okurayama. W Sapporo plan dominacji Słoweńców został zaburzony tylko raz. W sobotę na najniższym stopniu podium stanął Noriaki Kasai. Dziś w Pucharze Świata królowali tylko oni.
Jernej Damjan, Peter Prevc i Robert Kranjec. Gdy inni faworyci igrzysk odpuścili Japonię, oni postanowili ją podbić.
I really like Japan.
Bardzo lubię Japonię, zastanawiam się nawet, czy się tu nie przeprowadzić.
A lot of good things to me happen to Japan. Maybe I should consider moving here.
Damjanowi premierową wygraną w Pucharze Świata dały skoki na odległość 138 i 134 metrów. Lider Pucharu Świata Peter Prevc przegrał z rodakiem tylko 0,6 punktu.
Počakajmo tale Sočiju, favoritov je šest.
Po takim weekendzie na igrzyskach będzie na nas ciążyć większa presja.
W Sapporo oglądaliśmy drugi polski garnitur. Stefan Hula 28, Krzysztof Miętus 30. Polscy olimpijczycy w Japonii nie startowali. Kamil Stoch traci do prowadzącego w Pucharze Świata Petera Prevca 91 punktów. Słoweński weekend na skoczni Okurayama. W Sapporo plan dominacji Słoweńców został zaburzony tylko raz. W sobotę na najniższym stopniu podium stanął Noriaki Kasai. Dziś w Pucharze Świata królowali tylko oni. Jernej Damjan, Peter Prevc i Robert Kranjec.
Do Sapporo pojechali Słoweńcy, pojechali Czesi, startowali oczywiście Japończycy. Na dobrą sprawę pozostałych mocnych ekip, które powinny się liczyć w Soczi, nie było.
Gdy inni faworyci igrzysk odpuścili Japonię, Słoweńcy postanowili ją podbić.
I really like Japan.
Bardzo lubię Japonię, zastanawiam się nawet, czy się tu nie przeprowadzić.
A lot of good things to me happen to Japan. Maybe I should consider moving here.
Damjanowi premierową wygraną w Pucharze Świata dały skoki na odległość 138 i 134 metrów. Lider Pucharu Świata Peter Prevc przegrał z rodakiem tylko 0,6 punktu.
Počakajmo tale Sočiju, favoritov je šest.
Po takim weekendzie na igrzyskach będzie ciążyć na nas większa presja.
Na pewno będą bardzo mocni jako drużyna. To dla mnie nie ulega wątpliwości. Indywidualnie zobaczymy.
W Sapporo oglądaliśmy drugi polski garnitur. Stefan Hula 28, Krzysztof Miętus 30. Nasi olimpijczycy w Japonii nie startowali. Kamil Stoch traci do prowadzącego w Pucharze Świata Prevca 91 punktów.
Ja ufam trenerowi, ufam w jego program treningowy i ten program zakładał właśnie opuszczenie konkursu w Japonii.
Czas na treningi w Szczyrku. Zaplanowano je w poniedziałek i wtorek. Środa to dzień wolny, a już w następny weekend ostatnie przedolimpijskie konkursy w Willingen.